Cześć wszystkim, jestem Siocher, witam Was w cotygodniowym kopaniu Leecha w 54. odcinku. Już przyszedł czas na ten odcinek właśnie. Mija cały tydzień, znowu sobie kopiemy Leecha wszystkimi postaciami F9. No mamy tylko Small Diamanta niestety, 40 tutaj było. Spóźniłem się troszkę, 40 i 15 dajmy. 40. Mamy 40. Gdzie jest 15? Dobra, tu mamy niestety tylko Small Diamonta. Nie udało się nic innego wykopać. Idziemy się szybko wylogować. Zobaczymy, co tam innego jeszcze wykopiemy w tym tygodniu. Standardowo odcinek jest nagrywany ze streama, z live'a, także pozdrawiam wszystkich oglądających i słuchających. A standardowo wy to dopiero obejrzycie w poniedziałek na kanale. Także tak na bieżąco można sobie na streamie to oglądać. Dzisiaj udało nam się wbić 1100 obserwujących na Facebooku, także serdeczne podziękowania dla wszystkich, którzy obserwują kanał na Facebooku. Jak ktoś jest nowy, to zapraszam do subskrypcji kanału, do zostawienia łapki w górę pod tym odcinkiem. Do grupy na Facebooku też możecie dołączyć, Pacjenci Siochera, link macie w opisie. Także zapraszam. Mamy szybko tutaj do Temple się idziemy wylogować i logujemy na Paladyna. Zobaczymy, co tam nam się uda wykopać. Tu mamy 5 tych Small Diamantów, nie zdążyłem jeszcze sprzedać. I mam też Energy Ringi, których już nie można korzystać na postaci magicznej. Dobra, tu się wylogujemy. Logujemy na Paladyna. I tutaj mamy godzinę 41:07. Zobaczymy, czy już możemy. F9. Jest, mamy tego Death Snake'a, no trudno. Niestety. Nawet 42 było. Możemy nawet zmienić. 42 dajmy, to minutkę później. Dobra, tutaj też się idziemy wylogować. Nie udało nam się wykopać Leecha. Zaraz sobie zobaczymy, ile na cyklopedii jest on warty według tego, co tam jest napisane na cyklopedii. Zobaczmy. L, E3, Leech. Tu mamy 11 tysięcy. No to w tamtym tygodniu chyba było 12 tysięcy. Taka cena, jak mi się dobrze kojarzy. Także trochę spadło. Santa Leech. Prawie 200k. Idziemy się tutaj też wylogować.
Szybko do temple. No zostało nam jeszcze 3 postacie. Logniemy teraz na MS-a. Może tam się uda wykopać licza, zobaczymy. Tutaj to. A tutaj mamy godzinę 42:28. No to też jestem później. Troszkę. F9. Też The Snake 43, 42. 43. 43, 42, tak miało być. Szkoda, że tylko Dead Snake. No dobra, tutaj też się idziemy wylogować i logniemy na kolejnego MS, a potem na Knighta i zobaczymy. Może w tym tygodniu chociaż jeden spadnie, ale coś czuję, że chyba żadnego nam się nie uda wykopać w tym tygodniu. No a standardowo przypominam, że tego licza można kopać dokładnie co 7 dni. Czas musi być wyliczony co do sekundy, więc się nie zdziwcie, że nie możecie kopać, bo czas naprawdę musi być wyliczony co do sekundy. Nie może być wcześniej, później. Znaczy może być później, ale wcześniej już nie może być. Dlatego tak to wychodzi. Idziemy się też wylogować. Idziemy się wylogować, logniemy na kolejnego MS-a. Może tam się licza uda wykopać z bagiem. A tutaj mamy 20:44, no to też się spóźniłem. Gdzie jest łopata? Kopiemy. No, Small Diamond 45, 46. 45, 46. No dobra, trudno, nie udało się. Że mamy tylko Small Diamonda. No i chyba coś mi się wydaje, że w tym tygodniu nie będzie tego licza. Ostatnia szansa nam została. Idziemy spróbować sobie. Może się uda ostatniego wykopać licza w tym tygodniu.
Tutaj wyjdziemy. No i logniemy na Knighta. Zobaczymy tutaj była godzina 20:45. A jest inna godzina. Coś mamy? 47:03. 47, damy 03. 03. I on będzie gdzieś tutaj. No niestety tylko Dead Snake, no szkoda. Czyli w tym tygodniu bez Leecha. Nie udało się. Na 5 postaciach, no niemożliwe. Ładne muszę mieć pecha. Ładnego muszę mieć pecha, żeby na 5 postaciach kopać i nie wykopać ani jednego. No chociaż to nie od tego zależy. Możemy kopać równie dobrze 50 postaciami. Wcale to nie oznacza, że musimy wykopać każdą. Możemy mieć tylko jedną, albo dwie, albo wcale też. Także to od niczego tak nie zależy. Nie ma znaczenia, czy będziemy większą ilością postaci to kopać. Zobaczmy jeszcze w depo, po ile to jest na markecie. Bo tutaj było po 11 tysięcy coś na cyklopedii, ale tutaj zawsze jest inaczej na cyklopedii. To sobie zobaczymy. Na koniec odcinka L, E, E, 3 licz i tu mamy 12 198. Tam też się wszystkie posprzedawały, więc mogłem za 12 197 to wystawić, a to 380. Także ode mnie na tyle było w tym odcinku. Spotykamy się standardowo za tydzień w kolejnym odcinku o kopaniu Leecha, a póki co życzę miłego tygodnia i do następnego odcinka. Pa, pa, cześć.